No, skrzyknęła się grupa pasjonatów zabytkowej motoryzacji i postanowiliśmy zrobić wystawę pojazdów cywilnych i militarnych, będących w posiadaniu naszych kolegów i przyjaciół, które z pietyzmem są odrestaurowywane od kilku, w niektórych wypadkach od kilkunastu lat. No i chcieliśmy pokazać ludziom, że można coś zrobić z niczego praktycznie.
Czy jesteście zrzeszeni w jakieś towarzystwo, stowarzyszenie, czy to jest tak ad hoc?
Praktycznie to jest ad hoc skrzyknięta grupa ludzi, którzy się znają między sobą, szanują i od lat wiedzą, że się zajmujemy tymi samymi rzeczami. Jako takie stowarzyszenie jeszcze nie istnieje, chociaż myślimy o czymś takim, żeby no w grupie zawsze raźniej, silniej, łatwiej. To są lata, lata zbierania oryginalnych części, do zbierania dokumentacji, co jest bardzo ważne, bo staramy się doprowadzać nasze pojazdy do wyglądu oryginałów. Już nie przeróbek właśnie, a rzeczy zebranych, zbieranie przez Allegro, przez portale wysyłkowe, przez Motoweteran Bazary. To jest naprawdę pieczołowicie. Nie dość, że ceny są w tej chwili bardzo wysokie, bo to są rzeczy rzadkie i bardzo poszukiwane, to jeszcze ich dostępność jest bardzo, bardzo trudna, także
Gdzie na co dzień te maszyny możemy oglądać?
na co dzień trudno je oglądać, bo każdy to z pieczołowitością jak skarb chowa. Właśnie na takich imprezach można nas spotkać na różnych zlotach właśnie pasjonatów starej motoryzacji, na imprezach rekonstrukcyjnych, gdzie są odtwarzane jakieś potyczki czy bitwy z okresu II wojny światowej. No i w bezpośrednim kontakcie z ludźmi, którzy się tym zajmują od lat.
Które modele tutaj są szczególnie warte tego, żeby o nich powiedzieć?
No mamy dwie perełki na tle całego spektrum radzieckich motocykli wojskowych, które przez lata produkcji wychodziły w różnych wzorach i modelach. To jest ten pierwszy rząd. Mamy dwa rarytasy. Jednym jest z 1941 roku tamten Triumfik o pojemności 250 cm sześciennych. On nawet w swojej nazwie ma zaznaczone, że on jest VH, czyli wehrmachtowski, czyli produkowany specjalnie dla armii. I tą produkcję specjalnie dla armii w nim widać, bo jest to specjalnie umieszczony filtr paliwa na baku, filtr powietrza na baku, specjalna konstrukcja całego oprzyrządowania, gdzie wszystko jest w odpowiedni sposób ukryte i zamaskowane, żeby w trudnych polowych warunkach nie niszczył się tak bardzo.
Ten motocykl był odbudowywany praktycznie od zera. Ciekawostką jest to, że jest dualny tłok tutaj, który chodzi równolegle w jednym podwójnym cylindrze chodzą dwa tłoki. To jest taka ciekawostka dla pasjonatów techniki. To jest motocykl, który kolega odbudowuje już chyba czwarty czy piąty rok. On jest w tej chwili jeżdżący, w pełni sprawny, natomiast no, nie spotkamy go na drodze, bo jego wartość jest zbyt duża, żeby go używać do codziennej jazdy.
I jeszcze który?
Drugim takim ewenementem tutaj, czy rodzynkiem jest ten Harley WLA, też należący do naszego kolegi tutaj z naszego terenu. Jest to typowy amerykański, przepraszam, motocykl drugowojenny, słynny Harley Liberator. Od tego się cała historia Harley'a w Polsce zaczęła. I na nim praktycznie zbudowano wszystkie kluby Harley'owe w Polsce, a to jest w tak zwanym naszym slangu typowy żołnierz, czyli w całkowitej wojskowej zabudowie, z oznaczeniami, z kaburą na broń, ze skrzynką na amunicję. Ten motocykl został nazwany Liberatorem w Europie Zachodniej, ponieważ najczęściej pierwszym pojazdem widywanym przez wyzwalanych ludzi był właśnie ten motocykl, skąd jego nazwa Wyzwoliciel. Ale też tutaj na wschodzie bardzo często, bo dużą ilość tych pojazdów, ponad 20 tysięcy sztuk, przesłano w ramach konwoi Lend-Lease'u do Europy Wschodniej, do Rosji i nasza armia, pierwsza i druga Wojska Polskiego i radziecka armia też używała tych motocykli do codziennej walki w czasie II wojny światowej.
No, rodzynkami powiedzmy już na dzisiejszy standard to są wszystkie z tych motocykli, natomiast rozpiętość rocznikowa jest bardzo duża. Mamy motocykle od 23 roku do lat 60.
Tylko to są cywilne, tak?
Tak, to są cywilne motocykle, które były użytkowane przez naszych ojców, dziadków i tak dalej.
Czy trudno jest odnaleźć taki motor, pozyskać go, no i naprawiać, bo wiem, że pan jest tym niezłym fachowcem.
Dziękuję. No, przyznam się, że wymaga to sporego nakładu finansowego i olbrzymiego nakładu pracy. A jeśli chodzi o pozyskiwanie tych motocykli, to powiedzmy czasy już powiedzmy w tej kwestii są już coraz, coraz, coraz gorsze. Tych motocykli do remontu już jest znacznie mniej niż kiedyś, także zdobycie czegoś fajnego dzisiaj graniczy niemal z cudem.
Panie Piotrze, czy dużo jest takich imprez, na przykład w naszym tutaj okręgu w Polsce, na który właśnie z tymi maszynami przyjeżdżacie?
To znaczy w tej formie Zrobiliśmy to po raz pierwszy. Natomiast imprez, gdzie spotykają się miłośnicy tych, powiedzmy, starych dwóch kółek, jest w Polsce co niemiara. Potworzyły się nawet kluby, powiedzmy, nazwijmy to, zrzeszające właścicieli jednej konkretnej na przykład marki i tego typu historie.
To jest bardzo ciekawe, bo można się wymienić nie tylko doświadczeniami, ale i częściami.
No zdecydowanie tak, zdecydowanie tak. Rozmowy wieczorem, powiedzmy, przy ognisku to nie mają końca na ten temat.
Gdzie można was spotkać? Jeżeli ktoś na przykład byłby szczęśliwym nabywcą takiej maszyny, chciałby się razem z wami w tym działać, to gdzie was można spotkać? Czy jesteście zrzeszeni?
Nie, nie jesteśmy zrzeszeni, aczkolwiek bardzo chętnie każdemu pomożemy, posiadaczowi motocykla do remontu. No, a w tym momencie no, nieodzownym elementem jest internet, także to jest bezwzględnie kopalnia części jeszcze do tego typu motocykli.